Monika Andrzejczak, dobry wieczór. Przed nami noc i dzień z bardzo trudną pogodą dla kierowców. Najgorsze warunki będą na wschodzie, południu i w centrum kraju. Od południa i południowego wschodu zbliża się ciepły front od niżu z nad Chorwacji i obejmie południową wschodnią część naszego kraju. Przyniesie opady śniegu, które będą się zamieniać w deszcz przejściowo marznący. Nad Polską dwa rodzaje powietrza. Przed frontem zostanie zimniejsze, a za nim napłynie cieplejsze z południa. Ten podział na północ-południe wyraźny jest też w ramach europejskich miast. Jutro najzimniej ma być w Oslo, tam lekki mróz, a najwyższa temperatura w Atenach, gdzie jeszcze termometry pokażą dwadzieścia stopni. W nocy w Polsce też północ zimniejsza od południa i zacznie się robić niebezpiecznie. Na południu, po Podlasie, a także w Sudetach śnieg będzie się zamieniał w deszcz ze śniegiem i deszcz przejściowo marznący, a więc pojawi się gołoleć. W pozostałych regionach nie powinno padać, ale za to uważajmy na mgły. To będą marznące mgły, więc też ślisko, do tego ograniczą widzialność do trzystu metrów. Wiatr z kierunków południowych i wschodnich, słaby i umiarkowany, wysoko w górach chwilami silniejszy, więc tam będą zawieje i zamiecie śnieżne. Jutro rano bardzo ślisko może być na południu, po centrum, aż po południowe Podlasie, czyli tam, gdzie deszcz będzie się mieszał ze śniegiem i znów może się pojawić gołoleć. Na północy poranek miejscami mglisty. Niektóre mgły mogą być marznące i będą dłużej zalegać. A to temperatura, jakiej się spodziewamy około dziesiątej. Kilka godzin później niewiele zmian w pogodzie. Opady nadal będą obejmowały niemal te same regiony. Deszcz popada na południowym wschodzie po Polesie Lubelskie. Poza tym śnieg i deszcz ze śniegiem, miejscami przechodzący w deszcz. Jednak tych opadów powinno być coraz mniej. Przy zachodniej granicy też może się zdarzyć deszcz ze śniegiem albo i deszcz. Wietrznie w górach, a na warszawskich barometrach dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa hektopaskale, ciśnienie bez większych zmian. W środę od Pomorza po ziemię lubuską raczej nie powinno padać. Poza tym w wielu miejscach opady, więc warunki znów będą wyzwaniem dla kierowców. Wietrznie w górach i nad morzem. W czwartek coraz słabsze opady śniegu i deszczu ze śniegiem od Zatoki Gdańskiej po Podlasie przez centrum aż po Śląsk i Małopolskę. Wysoko w górach popada śnieg, reszta kraju bez opadów. Silniejszy wiatr w rejonie Zatoki Gdańskiej. W piątek poranek prawie w całym kraju mroźny i mglisty, w ciągu dnia sporo słońca. W sobotę rano też mróz i mgły, w ciągu dnia trochę deszczu tylko w okolicach Świnoujścia, a w niedzielę mgły i chmury mogą bardzo długo zalegać. Jak widać, dni będą cieplejsze. Do zobaczenia.